Witam się, witam serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z roślinami. Jakiś czas temu, kilka dni temu, około tygodnia, nagrywałam, jak mi przyszła paczka z Allegro z kannami. No i to było pożal się Boże i ohoho. Także wiecie, zrobiłam reklamację dzisiaj, dotarła do mnie właśnie paczka z reklamacji. Otworzyłam ją, jak widzicie. Rośliny są takie jak trzeba. Tu mam, było 6 sztuk kanny. Te kanny, które przyszły jako pierwsze i jak one wyglądały, to macie film. Ale dzisiaj pokażę Wam w tym odcinku te, które przyszły po reklamacji od sprzedawcy i te, które przyszły wcześniej. I zobaczycie, jaka jest totalna różnica. Można? Można. Także ja Wam tutaj nie będę mówiła sprzedawcy, bo to już, jak to się mówi, mało ważne. Po opinii negatywnej na Allegro sprzedawca wysłał towar jak powinien być. Także ja Wam dzisiaj pokażę. Naszykowałam sobie gazety, żeby sobie rozłożyć. Od razu sobie będę oznaczać, bo tu są tylko karteczki, żeby mi się karteczki nie zamokrzały. Także położę na jednym kawałeczku gazety bulwę kanny, która teraz dotarła, i bulwę kanny, która dotarła wcześniej. I zobaczycie, jaka jest totalna różnica. Ja się biorę za przygotowywanie i zaraz się widzimy. Na razie wyłożyłam sobie 3 i już Wam, kochani, pokazuję porównanie pomiędzy paczką numer 1 a paczką reklamowaną. I mamy tutaj tak. Kanna Red pomarańczowa z pierwszej wysyłki. Na pół się przełamało. Zobaczcie, jak to wygląda. Po obczyszczeniu oczywiście z korzonków, no to wiadomo, że z tego nikła nadzieja, żeby coś było. No dwa kawałki. Tutaj coś żywego, ale zobaczcie, jak był usechnięty i zagrzybiony. No to wiadomo. Ja na razie tego wyrzucać nie będę, ale sobie gdzieś osobno wsadzę, żeby mi zdrowych kan nie zarażało, nie? A tu mamy kawałeczek tej samej kanny po reklamacji. Zobaczcie, może nie jest za duży kawałeczek.
Ale zobaczcie, jaka zdrowa roślina. Także kochani, tak to wygląda po reklamacji. Pierwsza sztuka. Lecimy dalej. Bo mi miejsca na stole brakuje. Tutaj ta sadzonka z przesyłki numer 1, no nie najgorsza, ale też tutaj widzicie, ostrość coś nie chce złapać. Na końcach tutaj tej kanny widać, że pleśń jakaś, coś takiego. No tutaj jakby może przeciął ją na pół, to może dwie sadzonki, no ale jak to się do wiosny przechowa, to nie wiadomo. Zobaczcie, no pleśń. Normalnie pleśń. I to jest kanna. Już wam pokazuję. City. Kanna City. Nie wiem jak ona, różowa. Różowo, taka drobniejsze różowe kwiatki. Po reklamacji piękna bulwa, zobaczcie. Piękna, zdrowa bulwa do życia okazała. Różnej wielkości te bulwy przyszły po reklamacji, ale przede wszystkim zdrowe. Czyli zobaczcie. Piękna i zdrowa. Da się? Da się. No i trzecia. Czyli tradycyjnie po tej stronie tu się przełamało. Z pierwszej paczki, zobaczcie. No ewidentnie, suche to. Jakieś tutaj pleśń, nie pleśń. O, zobaczcie. Takie mikre nadzieje na to, że z tego coś urośnie. Jest to kanna, kanna żółta ma być. W żółtych kwiatach. Także to mamy z pierwszej paczki. Tu mamy z drugiej paczki. Żółta, jedna sadzonka w żółtych kwiatach. Tak się prezentuje bulwa, bardzo też ładna, zdrowa, może nie za duża, ale zdrowa. Także na pierwsze trzy prezentują się tak, czyli widzicie, jest bardzo kolosalna różnica. To oczywiście dla tych osób, które są zainteresowane ogrodnictwem. Czy nie można by było od razu wysłać roślin jak należy? No można, nie? Ale jak to się mówi, człowiek się zawsze musi upominać o swoje. Także ja sobie zaraz to poznaczam. Te zdrowe, a te na razie powkładam, jakie są, po prostu w te torebki. Przechowają mi się, to mi się przechowają. To ja je wsadzę profilaktycznie na wiosnę. Wyrośnie coś z tego, to wyrośnie. Nie wyrośnie, to nie wyrośnie, bo mam zdrowe rośliny, także nie będę ich do kupy pchać, żeby mi po prostu nie zakaziły roślin, które mam swoje i tych zdrowych sadzonek. Także bieram się za oznaczenie i wykładam pozostałe Chyba było 6 sztuk, 3, także żeby było tutaj miejsce na stole. No to moi drodzy, lecimy z pozostałymi trzema kannami i zaczynamy od tej. Z pierwszej wysyłki wyglądała tak. Ja Wam pokazywałam, ale to dzisiaj w ramach przypomnienia. Kanna żółto-czerwona. Red. Tak? I mamy tutaj po reklamacji. Po reklamacji ta chyba jedna z piękniejszych bulwek. Zobaczcie. Ładna, piękna. Ta red. Lecimy z kolejną. Kolejna kanna. Golden Lucifer. Jedna sztuka. W pierwszej paczce prezentowała się tak. Tutaj może jakieś życie jest. Może. W tym kawałku. Po reklamacji, no tutaj akurat sprzedawca się nie popisał. Nie jest to za duże kłącza, ale żywe. Ale żywe. Najważniejsze, że żywe. I mamy numer 6. W pierwszej paczce wyglądało to tak. Jest to kanna. Już mi się ręce pobrudziły. Kanna różowa. Różowa o takich ciemnych liściach paseczki ma być. I mamy tutaj po reklamacji wygląda w ten sposób. Tutaj można zauważyć, zdjęcie czarno-białe. Też nie jest jakaś za duża bulwka, ale jest przede wszystkim żywa, czyli jest nadzieja, że tu jest oczko, tu jest oczko, także z tego coś wyrośnie. Tak się prezentują, bo było 6 sztuk. I jeszcze sprzedawca dał w gratisie miks tulipanów, 5 sztuk tulipanów. O, takie tulipanki, także trzeba je na jesień posadzić. Ja już powiem Wam, że ja już nie wymagałam gratisów ani nic, tylko po prostu, żeby te rośliny były, jak Pan Bóg przykazał, jak to się mówi. No ale myślę, że Po reklamacji jest to względne. No wiadomo, że od sprzedawców, którzy sprzedają na Allegro, nie spodziewajmy się nie wiadomo jakich dużych tych karp. No ale niech przede wszystkim w nich życie będzie. Niech one nam coś po prostu wydadzą, jakiś plon, żeby z tego coś wyrosło. No bo z takich suszków popleśniałych, no to wiecie. Do wiosny to nie wiem, czy to się przy tego przechowa. Jak mówiłam, tego nie będę wyrzucać, tylko w tych torebkach sobie wyniosę do piwnicy. Te sobie pooznaczam tasiemką i tak to wygląda po reklamacji. Także nie jest źle. I w ten sposób sobie będę oznaczała. Tutaj sobie oznaczyłam. Zawiążę sobie po prostu i przewiążę, żebym wiedziała, co to jest. Te lepsze. A te z pierwszej wysyłki w torebkach ich po prostu wyniosę i zobaczymy. Przechowa to się, to posadzę, nie przechowa się, to będzie do wyrzucenia. Może jak na to, <laughs> no, któryś się okaże, że coś tam z tego wykiełkuje, bo szkoda. Pieniądze by zostały zapłacone, wyłożone, więc trzeba było się upomnieć o swoje. A z tych poreklamacyjnych to na pewno będą zdrowe rośliny. No dobra, to chyba na tyle. Składam ten majdan, oznaczam sobie to wszystko, to się mówi i zobaczymy, jak mi się to do wiosny wszystko dobrze przechowa, to będziemy sadzić. Także kochani, chcę jakieś takie inne niż czerwone, dlatego właśnie teraz się już jesienią rozglądam za kannami, żeby po prostu na wiosnę już nie było problemu, bo ludzie w większości wyprzedają na jesień. Także to na tyle, żegnam się, pa pa!